Siema, z tej strony Seba z kanału Seba Gaming. Witam Was w kolejnym odcinku z Euro Trucka. Dzisiaj puste palety z Magdeburga do Hanoweru, moi drodzy. Więc ustawmy sobie G P S a. I od razu Was przepraszam, że dwa dni nie było żadnego odcinka. Ale po prostu mi internet tak szwankuje, że nie ogarniam powoli tego internetu. Okej, moi drodzy, ruszamy, bo czas to pieniądz. Czasami mogą być jakieś y, zamulenia, jeżeli chodzi o działanie tutaj Euro Trucka, ale to przez ten mój ulubiony internet, więc y, nic nie poradzę. Jedziemy oczywiście w nocy, moi drodzy, bo no bo tak, tak akurat wyszło, że jedziemy w nocy. Jak znajdę gdzieś jakiś fajny ładuneczek, no to sobie go dostarczymy, jeżeli nie, to później weźmiemy szybkie zlecenie. No więc dzisiaj niedziela dwudziesty drugi. O, więc na, nie wiem, czternastą może będzie ten odcinek, jak wszystko dobrze pójdzie. Nic nie jedzie. Na razie samym ciągnikiem jadę, ale już niedaleko firma się znajduje. I trzeba będzie zawieźć te puste palety, dwadzieścia dwie tony, jakby nie patrzeć. Są czasami takie, wiecie, lagi, no ale to już nie moja wina. No i z Magdeburga podejmiemy ten ładunek do Hanoweru. Naczepa już jest y, przygotowana, więc tylko podjechać, podpiąć. Raczej, o, widzicie, możecie zauważyć czasami takie śnieżenie. No, podjedziemy, sprzężymy ją z ciągnikiem i wyruszymy, moi drodzy, w dalszą drogę.
I cóż tu dużo mówić, akurat y, cały czas walczę z tym internetem. Jak nie internet, no to program, którym nagrywam, po prostu wysiada. Udało mi się wskrzesić, moi drodzy, program do nagrywania Action, więc y, mam nadzieję, że będzie teraz wszystko działało tak, jak ja chcę, będzie wszystko w porządku. I powrócimy, tak, bo przez problemy ostatnio techniczne, no sami widzieliście, że odcinków nie było. No więc... A po drugie, jeżeli mam też tylko na kanale umieszczać, nie wiem, SnowRunnersa, Eurotrucka, American Trucka, czy tam y, Construction Simulator, no powiem wam, że no po prostu się człowiekowi nudzi, tak, y, nagry-, nagrywanie tego. Czekam sobie, moi drodzy, aż gdzieś tam w przyszłym tygodniu wyjdzie MudRunner. Będę miał klucz do niego, więc sobie nie SnowRunners, a MudRunnera zagramy. Mam nadzieję, że po prostu będzie ciekawie. No, czasami są takie, mówię, przycinki. Tylko że to jest przycinanie, to nie jest spadek F P S-ów, to jest po prostu związane z internetem, moi drodzy, że gdzieś ta przepustowość łącza spada. No i niestety nic nie widzieliście, żadnego żółtego światełka. Więc moi drodzy, no tak to, tak to wygląda na chwilę obecną.
Że po prostu ogarniają sprawy techniczne bardziej od strony internetu, internetu niż sprzętu. Nie wiem, czy to jest też spowodowane, że za oknem budowa trwa i gdzieś oni naruszają ten kabel. Ciężko mi powiedzieć. Bo raz jest wszystko płynnie, a raz po prostu bum i wiecie, i po prostu z obrazu robi się pikseloza, jak w Minecrafcie. Szybki ten autokar. Jadę osiemdziesiąt pięć. Nie wiem. No i dzisiaj niedziela, no to wy wiecie. Postanowiłem, że może dzisiaj się uda jakiś odcineczek wrzucić z tej gry, moi drodzy, ponieważ no muszę, muszę tak sobie coś wrzucić, a tak naprawdę no, że jest dzisiaj niedziela, a tutaj widzę chłopaki na budowie działają, układają jakieś płyty, więc, więc tak to jest, moi drodzy. Dzisiaj też krótka trasa, bo w połowie gdzieś mi tam y, chciałem, chciałem, moi drodzy, podpiąć, y, podjąć inny ładunek i po prostu internet zaczął się fiksować i o, dla, dla po prostu tak yy, widoków nie byłby to dobry odcinek. Byście widzieli tylko piksele. A po drugie, w, w drugim odcinku, który chciałem dzisiaj umieścić na moim kanale, po tym jak ten ładunek odstarczy, miałem podjąć wiertło jakieś. Dojeżdżając na miejsce, okazało się, że już tego zlecenia nie ma. I stoję gdzieś w szczerym polu. Oni tam nie mają żadnego ładunku, a do najbliższego miasta mam chyba sześćdziesiąt kilometrów. Więc moi drodzy, no czasami tak bywa.
A my sobie, a my sobie jedziemy. No już w sumie się w... jest trzecia osiemnaście, więc już robi się jasno. Tam jeżeli chodzi o jakieś faile, no to wiecie. Wymuszenia pierwszeństwa, czy ten. To tam przymknę sobie na to oko. O cholera. O cholipcia, tu muszę skręcić. O, więc moi drodzy, taki odcineczek luźny. Z takim małym ładunkiem. W sumie co to są? Ile? Puste palety? No, dwadzieścia dwie tony, co to jest? No, gdzie to jest? No dawaj, dawaj. A jeszcze kawałek, moi drodzy, i będziemy w miejscu docelowym w Hanowerze. No, ale już yy, po prostu wrzucę to. Czyli zanim program to, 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 no to będzie gdzieś pierwsza, druga, będziecie chyba widzieć ten odcinek. A chcę, żeby ten odcinek dzisiaj... Du, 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 du. Nic nie widzieliście. No i zaraz Hanower. Miejsce docelowe. Rozładować. O, czwarta. Jest dobry, dobry czas. Wstaje nowy dzień. Wstają nowe możliwości, moi drodzy.
No okej, moi drodzy, jeżeli wam się odcinek spodoba, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i co? Widzimy się w kolejnym odcinku gdzieś na trasie. Dzięki za oglądanie i do następnego. Miłego dnia wam życzę. Hej!